Dobra, widzowie, to jest chyba ostatnia mapka jak na razie, którą nagrywam. Tak to będą krótkie filmiki, bo się szkoła zaczyna. Nie, krótsze te filmiki będą po prostu. Bo na razie zaczynam ten, no powiem wam, czwartą klasę. Tu ten. Nie na początku to będzie ty, ry, ry, musicie się poznać ze wszystkimi, Boże święty. Nie wiadomo jakie cuda, ale... Więc albo nie będzie w ogóle filmików, to przeżyjecie po prostu jakoś. Albo będą króciutkie, naprawdę. Mapka się nazywa Ucieczka ze szkoły. Tu macie autora. Mleczny Huxel 99. No to jest trzecia mapa autora, nie trzecia część, ale jest druga część tej mapy, bo ją widziałem. Ale no, chyba będziemy startować. Kowalski. Gienio. Kliknij najpierw guzik na dole. A dobra, już myślałem, że wyjść nie mogę. O Boże, myślałem, że mi Minecraft to zbagowało. No, miałeś tam paść. Dobra. No wiesz ty co? Zaspać na lekcji? Co? Już w pierwszym dniu szkoły? Dobra, nieważne. Janusz Wydra do dyrektora. Aha, jeszcze jedno. Za 5 minut sprawiam ze wszystkiego. Ile błędów zrobicie, tyle razy zostaniecie uderzeni cegłą. Ty myślisz, co do... Gdzie on jest? Muszę uciekać z tej szkoły. Dwa guziki. Co? Co? Drugi guzik. Policja stać! Jezusie, OCB, uciekamy. Sala na tańc. Co? Parkour w bibliotece. Naprawdę? Parkour w bibliotece. No niezły. <laughs> No nie, no czemu parkour? Policja! A, ucieka! No nie, no to są chyba jakieś jaja.
Zabiłem ich. Czy to były szkielety? I a gdzie teraz? No to są... Ta mapa to jest jakieś czyste zło. Nie, ja się tu nie bawię. Nie, nie. Model 1. Nie było, żebyś nie cheatował, więc lecimy. Co to? Bibliotekarka Bożenka? Nie wiem o co B. I co się tam stało? Ja bym w życiu tego nie przeskoczył. Gdzie? Tutaj, tak? Klimatyzacja jeja. Moda 0. Dobra. Bo tam było ten, że nagrywać 0. Jeja, co to mi? Jest jakiś guzik do dialogu do tego? Macie go znaleźć. Nie. Co? Nie umarła policja. A jest. Co tu się dzieje? Dobra. Zamarznięte kanały OCB. Kanały dobra, kanały to prawie w każdej mapce są, ale zamarznięte? Ja nienawidzę czegoś takiego. Mogę sobie to po prostu przejść, łatwiej by było. Ja to co? Naprawdę? Dobra. Find the button, jeja. Czy ta mapa to jest największe zło na świecie? Co tam jest? Gdzie ten buton jest? I czemu to żadnych dialogów się? Przecież myślałem, że widziałem batona. Jeja, ale to jest zło. Co to jest? Dobra, nie wnikam. Gdzie ten baton? Nie, nie, ukośnik. Wiem, że czytuję, ale... No muszę, no sorry, nic nie ma. No. Po południa. A to jest ten baton, dobra. Nie no, musiałem sobie to postawić, bo nic nie wiedziałem. Ukośnik. Moda 0. Dobra. Wiem, że strasznie czytuję, ale no muszę.
Find the button. Nie no, serio. Find the button, nie deska. Jeju. Gdzie ten button? Podejrzewam, że on jest tak skidrany, że ja go w życiu nie znajdę. Nie pod wodą. Jeszcze jak coś mamy no błony w zapasie. Po co ta dziura, jak tu nic nie ma? Dziura w kanałach, halo. Jaja co robicie? Gdzie ten baton niby? Find the button. Nie deska. Jej, ale gdzie ten baton? Halo, podpowiedzi żądam. Widzę, bo ja zaraz nie wrzucę tej mapki. Albo podzielę to na party 2. I po co ten lapis? No coś tu musi być w tej dziurze. Ale co? No chyba, że ten przycisk otworzy tam jakiegoś pistona. A no tak miałem zniszczyć. Ja się chyba poddaję. No nie ma tu żadnego batona. Find the beton. Jaki beton? A gdzie tu jest beton? Ale tu był beton. Ale nie wiem, gdzie ten beton.
No, jakby mam beton. A ponieśmy wszystkie te cementy, może coś za nim jest. Naprawdę? Co za... Dobra, może chodźmy najpierw do tego gabinetu. Pan dyrektor jest tak naprawdę... Tak, a ta szkoła jest pułapką. TNT man... Co? TNT man pyro... Man? Prazik? Co? What the fuck? To... Jezusie, o co ta mapa? Paralotnia, jeja. Dobra. Wezmę sobie ze dwa fajerwerki. Najgorsze jest to, że nie umiem za bardzo. Dobra, dawaj to. Leć, leć. Dobra. Weź to ściągnij. Wybierz, gdzie idziesz. Dom. Staram. No tam. Dobre zakończenie, ale ja chcę to inne zakończenie. Chcę zobaczyć. Ja chcę zobaczyć złe zakończenie. Stara szopa. What the? Nie, chwila, bo co się tam stało? Dobra, nie zapomnij. No, zostawcie diaksa, chociaż że mapa dziwna strasznie. Ale... Modę. Czekajcie. Gamę modę 3. Ukośnik gamę modę 3. Jeju. Gdzie to tam? Okej. Ale co tu się wydarzyło? Ukośnik gamę modę 0. Złe zakończenie smok cię zjadł. Naprawdę. Czekajcie, gamę modę 3 jeszcze raz i dać mi do tego domu.
Patrz. Aha, to tunel jest to. Jak mnie zjada? Skąd on był w tej szopie? Przepraszam. Jak przed chwilą tam siedział, ale to jest głupie. No nie, nie, nie 1, tylko 0. Mapa strasznie głupia, z takim humorem tak głupim. W ogóle mieszkam sam z ojcem. Aha, fajnie. A tu są, dobrze. To mnie... Ale zostawcie mnie, jak to. Mapa bekowa strasznie, no. Jeśli chcecie kolejną część, ale sądzę, to napiszcie w komentarzu i zostawcie łapkę, naprawdę. Model 3. No ale autor się postarał, no. Może to wszystko takie dziwne. Bardzo dziwne. Co się tu stało? Czy ja czegoś... Gdzie jest to pomieszczenie z elytrą całe? What the hell? Dobra, nie wnikam. Dobra. Ja muszę... Przejdę się w manekina. Hmm? Hmm? Wpadł przez ścianę. A no tak, zapomniałem. Nie zrobię dwa razy spacji. U. Nie no, weź, wyłaź z tego. Dobra, przeszedłem tymi kanałami tutaj, tak? I to było strasznie głupie. Te kanały. Ale no, przynajmniej ten fajny baton główny. Dobra, ale ja coś tam jeszcze wcześniej widziałem. Tego nie było. No tu jest ten parkour cały, tak? I tu jest coś za tą lamą, tu. A tu jest to, ale tu coś jeszcze jest. Aha. A czekajcie. Dobra, bo ja tu czegoś nie przeszedłem. Na 0. Zadanie. Zadania. Dobra. Pograj na kompie. Ej, no mówię do ciebie, co?
Dobra, więc spokojnie, idziemy. Guzik. Dobra, klikam. I dopiero tu miałem być, więc no. Game mode 3. No, więc mapa strasznie głupkowata taka, nie? A to w ogóle co to za sala? Armia szkieletów. Dobra, jeszcze sobie zobaczymy ten. Ukośnik. Game mode 1. Dobra. Cyryla. Dobra. Chcę zobaczymy jeszcze na koniec perspektywę Creepera i może jeszcze pan pająka. Może być jaskinia. A, już wiem, czemu to się mapy nie da zrobić. Mod. Dobra, ukośnik game mode 3. Jak creeper gówno nie widzi. O, pająk? Dajcie pająka. Jej! Widzę tego creepera. Dobra, widzowie, łapeczkę, subika, diaksa możecie zostawić dla autora, chociaż nie jestem pewny. Możecie sobie sami zagrać tą mapę. A mogę sterować tym... Szkoda, że nie da się sterować tym creeperem. Ale no. No. Mapa jak mapa, no. Już jestem poza bedrockiem, a tu co? A, tu jest to coś. Czekajcie, jak to jest zrobione, jak to idzie ten? Tam jest tak mało miejsca, to jak to idzie w dół? Aha, że tu... Czy tu jest już bedrock? To jest tylko jeden blok tak naprawdę. Dobra, no bo była spoko. Widzowie, przestało padać na koniec. Trzymajcie się, łapeczkę, subika, dzwoneczka. Elo, widzimy się na filmie kolejnym. Pa!